Nowe warunki techniczne ukrócą patodeweloperkę, czy też same są patolegislacją? Czy wakacje kredytowe powinny zostać przedłużone i co jest powodem problemów kredytobiorców? Dlaczego podatki od nieruchomości będą zdecydowanie wyższe? Już 4 listopada zmieniają się przepisy dotyczące dziedziczenia. Zmiany dotyczą odrzucenia spadku w imieniu dzieci, kręgu osób dziedziczących, uznawania za niegodnych dziedziczenia oraz składania oświadczeń o przyjmowaniu lub odrzuceniu spadku. Do tej pory, aby odrzucić spadek w imieniu nieletniego dziecka, konieczna była zgoda sądu rodzinnego. Po nowelizacji przepisów zgoda ta nie będzie wymagana, co ułatwi procedurę rodzicom, jak i zdejmie z sądowych wokad część spraw. Zmianie ulega również trzecia grupa spadkowa dziedziczenia ustawowego. Teraz będą się do niej zaliczać wyłącznie dziadkowie, dzieci dziadków i wnuki dziadków. Inni zstępni dziadków, jak i ich dalsze pokolenia, zostali wyłączeni z kręgu osób dziedziczących. Znowelizowane prawo spadkowe przewiduje dwie nowe przesłanki do uznania kogoś za niegodnego dziedziczenia. Za osobę taką uznany zostanie ktoś, kto uporczywie nie wykonuje obowiązku alimentacyjnego wobec spadkodawcy, jak i ktoś, kto uchyla się od obowiązku sprawowania pieczy nad spadkodawcą. Zmienia się również podejście do odrzucania spadku. Do tej pory na podjęcie decyzji i złożenie stosownego oświadczenia mieliśmy pół roku. To się nie zmienia, jednak okres ten nie będzie biegł, gdy dla odrzucenia spadku będzie nam konieczna zgoda sądu opiekuńczego, a ten w ustawowym terminie nie wyda orzeczenia. Jak legalnie budować budynki gospodarcze do 150 m2? Najlepiej nie budować. Dla zdecydowanych i zdeterminowanych Ministerstwo Rozwoju i Technologii przygotowało garść podpowiedzi, jak uniknąć podatków, które wcześniej zostawiono na inwestorów. Tuż po nowelizacji prawa budowlanego w przestrzeni publicznej dominowały komunikaty, że teraz zabudowę gospodarczą do 150 m2 będzie można realizować wszędzie i bez przestrzegania żadnych przepisów. Okazało się, że nie jest to prawdą. Wedle komunikatu ministerstwa budowa taka nadal musi być zgodna z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego. Jeśli dla działki nie ma obowiązującego planu, to nadal musi być ona zgodna z decyzją o warunkach zabudowy. Co prawda pozwolenie na budowę nie jest konieczne, ale warunki już tak. Jeśli inwestycja musi być zgodna z dokumentami planistycznymi, to nazwanie nowelizacji daleko idącą deregulacją prawa budowlanego nie jest zgodne z rzeczywistością. W praktyce kolejna nowelizacja, czyli nowa ustawa o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym, ogranicza możliwość uzyskiwania warunków zabudowy. Skoro trudniej o WZ, to i budowa, choć bez pozwolenia, nie będzie aż tak łatwa, jak się na początku mogło wszystkim wydawać. Minister Waldemar Buda podpisał nowe rozporządzenie w sprawie warunków technicznych, jakim mają odpowiadać budynki i ich lokalizacja. Celem rozporządzenia jest walka z patodeweloperką, choć jak sam minister zaznaczył, jest to zjawisko marginalne w skali całego rynku. Zgodnie z rozporządzeniem budynki wielorodzinne będą musiały być oddalone o nie mniej niż 5 metrów od granicy działki, jeśli mają więcej niż 4 kondygnacje. Lokale użytkowe, do których nie ma bezpośredniego dostępu z ulicy, nie będą mogły być mniejsze niż 25 metrów kwadratowych. W budynkach wielorodzinnych deweloper będzie musiał obowiązkowo wykonać dodatkowe pomieszczenie gospodarcze o powierzchni nie mniejszej niż 15 metrów kwadratowych, które ma służyć na przykład do przechowywania rowerów. Zmiany nie wyglądają na rewolucję i poza ograniczeniem powierzchni lokali użytkowych trudno twierdzić, że mają one wyeliminować z rynku zjawisko patodeweloperki. Złośliwi mogliby je nazwać patolegislacją, gdyż nowe przepisy będą obowiązywać już od kwietnia, co oznacza, że część nowych inwestycji trzeba będzie przeprojektować. Politycy partii rządzącej walczą o wakacje kredytowe. Nie musieliby tego robić, gdyby nie wywołali olbrzymiej fali nowych kredytobiorców napływających na rynek nieruchomości, którzy teraz znajdują się w nieciekawej sytuacji. Rząd straszy, że bez jego interwencji może nas czekać masowy wysyp komorniczych licytacji. Wbrew pozorom to bardzo dobra wiadomość. Sytuacja kredytobiorców jest zła z kilku przyczyn. Wielu z nich po prostu zadłużyło się do granic swoich możliwości, sztucznie pompując swoją zdolność kredytową. Wielu rzuciło się w wir zakupów, ulegając efektowi owczego pędu wywołanemu przez bezpieczny kredyt 2%. Wielu dało się oszukać, że rząd poradził sobie z inflacją oraz że sytuacja gospodarcza jest pod kontrolą, co oznaczać miało pewną pracę, płacę i stabilną politykę fiskalną. Po wyborach nie trzeba już sztucznie obniżać cen paliw czy centralnie sterować stopami procentowymi, co powoli zaczyna odkrywać skrzętnie skrywaną tajemnicę o prawdziwym stanie gospodarki. Gdyby nie działania partii rządzącej, spora część kredytobiorców nigdy nie poszłaby na zakupy. Próby autorytatywnego sterowania gospodarką nigdy nie wychodzą na dobre, bez względu na to, czy sterującym jest prezes partii, czy jej pierwszy sekretarz. Może to nie był prawdziwy komunizm, ale ten prawdziwy też nie działa. Czy tym razem naród zapamięta? Zobaczymy. Samorządy właśnie podejmują uchwały o wysokości podatków od nieruchomości w przyszłym roku. Nie ma wątpliwości, że będzie drożej, a maksymalny wzrost stawek podatkowych może sięgnąć nawet 15%. Winny? Inflacja.
O tym, jak wysoki może być wzrost stawki podatków od nieruchomości, decyduje wartość wskaźnika publikowanego przez prezesa Głównego Urzędu Statystycznego, a wskaźnikiem tym jest odczyt inflacji za pierwsze półrocze bieżącego roku. Wysoka inflacja oznacza możliwość wysokiego wzrostu podatków. Samorządy mogą co prawda zdecydować o niepodnoszeniu podatków lub mogą uchwalić niewielki ich wzrost, lecz na taki scenariusz trudno liczyć. W kasach samorządów, w szczególności tych mniejszych, też jest pusto, więc dodatkowe dochody będą bardzo potrzebne. Sąd Najwyższy przypomniał podczas jednego z ostatnich orzeczeń o przesłankach, jakie muszą zostać spełnione, aby skutecznie doprowadzić do zasiedzenia nieruchomości. Nie wystarczy sam upływ czasu. Konieczne jest zamanifestowanie swojego władztwa nad nieruchomością. Sąd pochylał się nad kwestią zasiedzenia pozostałych udziałów przez jednego ze współwłaścicieli. Zaznaczył, że nawet jeśli nie są oni obecni, a ich miejsce pobytu nie jest możliwe do ustalenia, to nadal istnieje możliwość zamanifestowania faktu, że jest się wyłącznym właścicielem nieruchomości przed innymi osobami. Warto wspomnieć, że nie jest prawdą, iż dla zasiedzenia trzeba płacić podatki od nieruchomości lub ponosić nakłady na jej utrzymanie. Fakty te mogą mieć wpływ na decyzję sądu, ale w żadnej mierze nie przesądzają o tym, że będzie ona dla nas korzystna. 28 października weszły w życie przepisy znowelizowanego prawa geologicznego i górniczego. Na ich podstawie minister klimatu i środowiska może zakazać budowy na działce prywatnego właściciela. Stanie się tak, gdy uzna on, że znajdują się na niej strategiczne dla państwa złoża kopalin. Zakaz zabudowy będzie dotyczył nie tylko Kowalskiego, ale wyłączy całkowicie możliwość realizacji inwestycji budowlanych na konkretnym terenie. Zakaz ten ma uchronić strategiczne złoża przed utrudnieniem ich eksploatacji i wzrostem jej kosztów ze względu na szkody górnicze. Efektem ubocznym jest znaczne ograniczenie praw właściciela do dysponowania swoim gruntem. Nowe przepisy są niekorzystne dla właścicieli gruntów. Zakaz zabudowy obniża wartość gruntu, czyniąc go prawie bezużytecznym. Korzystniejszym rozwiązaniem byłoby wywłaszczenie, gdyż to wiąże się z wykupem gruntu po cenie rynkowej. Za ustanowienie zakazu zabudowy właścicielowi działki nie będzie przysługiwało odszkodowanie, a o samej decyzji dowie się on już po fakcie, bez prawa do dyskutowania z urzędnikiem. To wszystko w dzisiejszym wydaniu Wiadomości dla Nieruchomości. Dziękuję za uwagę i zapraszam za tydzień.